Drodzy widzowie, witajcie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam do kolejnego odcinka Wojskowych Newsów. W dzisiejszym filmie pogadamy między innymi o dość przygnębiającej sprawie generała Jarosława Gromadzińskiego, który decyzją premiera Tuska ostatecznie stracił dostęp do tajemnic niejawnych. Pan generał miał złożyć wniosek o odejście z wojska. Będzie też o wizycie naszego ministra obrony narodowej na Słowacji. Teoretycznie mamy zacząć bardzo mocno zacieśniać relacje z naszym południowym sąsiadem i ustanowić partnerstwo strategiczne. Oczywiście w tle kwestia zbrojeń. Poruszę też temat Legionu Ukraińskiego, który miał powstać w Polsce. Jednak wszystko wskazuje na to, że raczej to nie nastąpi. Dlaczego? O tym dzisiaj. Tematów jest rzecz jasna jeszcze więcej, dlatego nie przedłużam i zacznijmy wojskowe newsy. Początek dostaw H sto czterdzieści pięć M do Niemiec. Ruszyły dostawy nowych, lekkich śmigłowców do naszego zachodniego sąsiada. Chodzi o umowę z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to pozyskano sześćdziesiąt dwa egzemplarze śmigłowców H sto czterdzieści pięć M oraz kolejne dwadzieścia w ramach opcji. Było to największe jednorazowe zamówienie w historii tego programu. To, co wielu ciekawi, a innych bulwersuje, to fakt, że dwadzieścia cztery z nich mają zastąpić Tigery i stać się śmigłowcami bojowymi. Tygrysy także dla Niemiec stały się problematyczne w utrzymaniu i zdecydowano się, aby je wycofać znacznie wcześniej niż planowano. H sto czterdzieści pięć M do tej roli mają być wyposażone między innymi w pociski przeciwpancerne Spike czy przeciwlotnicze Stingery. Ma zostać wzmocniona także ich ochrona balistyczna. Aczkolwiek pamiętajcie, że to rozwiązanie pomostowe. Docelowo Niemcy mają pozyskać śmigłowiec szturmowy z prawdziwego zdarzenia. Najczęściej mówi się o Apaczach, ale o R F N walczy także amerykański Bell ze swoimi Viperami. W ramach zachęty proponuje między innymi montaż końcowy śmigłowców na terenie Niemiec. Z kolei H sto czterdzieści pięć M to bardzo znana konstrukcja europejskiego Airbusa. Jak widać, można go dostosować do wielu zadań, nawet bojowych, ale powiedzmy to sobie wprost. To lekki śmigłowiec jako wersja bojowa nie ma startu do takich konstrukcji, jak choćby wspomniane przed chwilą Apache czy Vipery. Głównie chodzi o takie parametry jak udźwig czy opancerzenie. H sto czterdzieści pięć M ma jednak swoje plusy. To między innymi łatwość obsługi, niskie koszta eksploatacji czy podatność na modernizację. Niedawno na przykład dołożono kolejną łopatę wirnika, co podniosło udźwig o kolejne sto pięćdziesiąt kilogramów. Zalecam śledzić losy tej konstrukcji, bo jest ona jedną z opcji dla naszego wojska. Potrzebujemy bowiem zakupić nowe śmigłowce treningowe dla polskich żołnierzy. O takiej potrzebie w związku z zakupami Apache wspomniał niedawno minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Niewykluczone zatem, że niedługo zobaczymy H sto czterdzieści pięć M w polskich barwach.
Łucznik rozpoczął budowę nowej hali. Niedawno informowałem Was o podpisaniu umowy w sprawie budowy, a już wbito pierwszą łopatę. Fabryka broni Łucznik zostanie rozbudowana. Wzbogaci się o nową halę produkcyjną, a także powierzchnię magazynową. Będzie tego ponad trzy tysiące metrów kwadratowych. Budowa ma się zakończyć pod koniec przyszłego roku, a że Łucznik ma już kupione niezbędne maszyny, to produkcja powinna ruszyć dość szybko. Projekt wyceniany jest na około dwadzieścia pięć milionów złotych i ma się przyczynić do zwiększenia mocy produkcyjnych zakładu. Niby fajnie, ale wiecie, kiedy zaczęły się plany rozbudowy Łucznika? dziesięć lat temu. dziesięć lat potrzebowaliśmy, aby rozpocząć inwestycje. Sami więc widzicie, dlaczego nasza zbrojeniówka wygląda jak wygląda. A skoro jesteśmy przy zwiększeniu produkcji, to info o drugiej linii montażowej dla Krabów. Ministerstwo Aktywów Państwowych udzieliło w tej sprawie odpowiedzi na interpelację posłów Prawa i Sprawiedliwości. Czy zostanie ona otworzona w Bumar-Łabędy, jak chciał to zrobić poprzedni rząd? Niewykluczone. Obecnie trwa analiza możliwości i planów inwestycyjnych zakładów w sprawie produkcji ciężkich pojazdów gąsienicowych. Jeśli faktycznie zostanie podjęta decyzja o produkcji, to wtedy zostaną przekierowane odpowiednie środki na rozbudowę. Jak to faktycznie będzie wyglądać, mamy się dowiedzieć w połowie grudnia tego roku, czyli za niecały miesiąc, także czekamy. Lockheed Martin przyspiesza dostarczanie F trzydzieści pięć. Kilkukrotnie w wojskowych newsach informowałem Was o problemach wokół F trzydzieści pięć. Dotyczyły one zarówno kwestii produkcyjnych, jak i sprzętowych. Jednym z większych wyzwań był silnik. Ostatnio sporą zagwozdką było oprogramowanie T R trzy, które znacznie spowolniło program F trzydzieści pięć. Departament Stanu był już tak poirytowany, że nie przyjmował nowych myśliwców do czasu rozwiązania problemów. Lockheed produkował jednak dalej, szukając jednocześnie wyjścia z patowej sytuacji. To niestety generowało opóźnienia, ale na szczęście mamy to już chyba za sobą. Producent z racji tymczasowego dopuszczenia oprogramowania zwiększył dostawy samolotów o ponad trzydzieści procent. Oprócz produkowanych na bieżąco, dostarczane są też te już wcześniej zmagazynowane, które po niewielkich poprawkach są gotowe do działań. Teraz miesięcznie jest oddawanych nawet dwadzieścia samolotów. Szacuje się, że wszystkie opóźnienia powinny być nadrobione w ciągu maksymalnie osiemnastu miesięcy. To świetna informacja także dla nas, bo osobiście obawiałem się, że może to wpłynąć na dostawy F trzydzieści pięć do Polski. Pierwsze polskie samoloty piątej generacji już zostały zaprezentowane, ale wszystkie trzydzieści dwie sztuki dotrą do nas w latach dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące trzydziestego. Sami więc widzicie, że przestrzeń do opóźnień jest naprawdę spora. Jednak najwyraźniej jest spora szansa, że tu potknięć nie będzie i dostaniemy swoje zamówienie w ustalonym czasie. Tymczasem Departament Stanu podpisał umowę z Lockheed Martin na kolejną już dwudziestą serię produkcyjną za osiemset siedemdziesiąt milionów dolarów. Szwecja wesprze produkcję ukraińskiego przemysłu. Pamiętacie, jak mówiłem wam o zainteresowaniu Rumunii rozwojem ukraińskich rakiet przeciwokrętowych Neptun? Teraz kolejny kraj chce pośrednio zrobić to samo, poprzez przekazanie kapitału. Dokładnie chodzi o Szwecję, która zamierza wesprzeć produkcję uzbrojenia dalekiego zasięgu. Skoro tak, to mowa zapewne o dronach, pociskach Neptun o zasięgu około trzystu kilometrów, czy pociskach balistycznych Grom dwa, których zdolność rażenia celów przekracza pięćset kilometrów.
Dokładnie jakie to będą fundusze, dowiemy się w styczniu przyszłego roku. Nie wiemy, czy Szwecja za taką pomoc rezerwuje sobie dostęp do technologii wytwórczej tego uzbrojenia. Swoją drogą, taka forma wsparcia wydaje się całkiem interesująca. Szwedzi mówią wprost, że poszli drogą Duńczyków, którzy zapłacili za produkcję ukraińskich haubic kołowych Bohdanka. Z jednej strony macie wsparcie lokalnego przemysłu, a z drugiej nie musicie się obawiać blokad transferu rodzimego uzbrojenia, jak to kiedyś było na przykład z Leopardami dwa, kiedy nie zgadzały się na to Niemcy, czy jak jest w dalszym ciągu z uzbrojeniem ze Szwajcarii. Co tam widzowie sądzicie? Bylibyście bardziej chętni wspomagać Ukrainę za technologie rakietowe? Taki polski pocisk balistyczny. Brzmi chyba całkiem dobrze, także podzielcie się opinią w komentarzach. Polski Homar sięgnie dalej. Chodzi tu o pociski balistyczne, które są dedykowane dla odbiorców zagranicznych, w tym potencjalnie także dla nas. Mówię potencjalnie, bo prośba o modyfikację pocisków miała wyjść od innych użytkowników K dwieście trzydzieści dziewięć z Bliskiego Wschodu, a więc Zjednoczonych Emiratów Arabskich oraz Arabii Saudyjskiej. O nas na razie cisza. Obecnie eksportowane pociski balistyczne kalibru sześćset milimetrów mają zasięg około dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów i wywodzą się one z rodzimy U R E jeden i U R E dwa. Chodzi bowiem o C T M dwieście dziewięćdziesiąt, które swego czasu były demonstrowane pokazowo przed polską delegacją z modułem bojowym osadzonym na polskim Jelczu. Filmik z tego wydarzenia właśnie widzicie. Teraz ich zasięg miałby być powiększony dość znacznie, bo do około pięciuset kilometrów. W naszym przypadku taki zasięg dalej nie pozwalałby na rażenie celów na terytorium Rosji, poza obwodem królewieckim rzecz jasna, ale mielibyśmy w zasięgu niemalże całe terytorium Białorusi, gdzie jak wiadomo znajdują się rosyjskie bazy i stacjonują jej żołnierze. Do czasu pozyskania pocisków z rodziny P R S M byłby zatem to nasz najdalej sięgający efektor, który możemy odpalić za pomocą wyrzutni lądowej. P R S M bowiem ma razić cele w podstawowej wersji na dystansie około siedmiuset kilometrów, a w wersji A R nawet na około tysiąc kilometrów. W przypadku koreańskich rakiet trzeba jednak dokonać modyfikacji obecnie produkowanych pocisków. Potencjalnych rozwiązań, aby to osiągnąć, jest kilka. Można zmniejszyć głowicę bojową, dzięki czemu można zwiększyć zapas paliwa, albo dokonać zmian właśnie w nim i zastosować bardziej efektywną mieszankę. Modyfikacje jednak mogą iść także głębiej i polegać na zupełnym przebudowaniu silnika rakietowego, ale to wymaga zapewne czasu, a te wcześniejsze rozwiązania są potencjalnie szybsze do wdrożenia. Niezależnie od tego mam nadzieję, że pozyskamy od Korei Południowej także te ulepszone pociski balistyczne, a docelowo zaczniemy myśleć także o własnych rozwiązaniach tego typu. Może z pomocą Ukrainy. Czeka nas strategiczne partnerstwo ze Słowacją? Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz odwiedził kilka dni temu Słowację. Z jego słów jasno wynika, że liczymy na owocną współpracę z naszym południowym sąsiadem, szczególnie w aspekcie produkcji amunicji wielkokalibrowej. Słowacja w tym procesie ma być wręcz niezbędna, bo według szefa polskiego M O N bez jej wsparcia nie jest to możliwe na dużą skalę. Jej oferta ma być najszybsza do wprowadzenia, bardziej szeroka pod względem transferu technologii i stosunkowo tania.
W związku z tym w najbliższym czasie ma zostać przygotowana umowa międzyrządowa o strategicznej współpracy rozwoju przemysłu zbrojeniowego między naszymi krajami. Zatem relacje polsko-słowackie mają wskoczyć na zupełnie nowy poziom. Niedługo naszego sąsiada mają odwiedzić przedstawiciele P G Z, a M O N będzie doglądał podpisywania umów bilateralnych między naszymi firmami z naciskiem na Mesko, które produkuje między innymi amunicję. Słowacja z kolei ma być zainteresowana szczególnie zakupem dronów czy szkoleniami na Leopardach dwa. Jeśli faktycznie to prawda, no to mamy oczywisty dowód, że kolejny kraj przymierza się do ich zakupu. Według wcześniejszych zapowiedzi może być tego nawet ponad sto czołgów. Osobiście czekam na umowę dotyczącą pozyskania piorunów. Polskie pociski obrony powietrznej zostały wybrane za najlepsze rozwiązanie w tamtejszym przetargu, ale dalej brakuje umowy. Mam nadzieję, że pan minister poruszył także ten temat w rozmowach ze swoim odpowiednikiem. Dajcie znać, widzowie, jak się zapatrujecie na współpracę ze Słowacją. Legion Ukraińców w Polsce miał być, ale raczej nie powstanie. Powód? Brak chętnych. W lipcu tego roku ogłoszono, że w naszym kraju powstanie Legion Ukraińskich Żołnierzy. Teraz już wiemy, przynajmniej nieoficjalnie, że cały projekt to nie wypał. Okazało się, że po prostu brakuje chętnych. Takie informacje przynajmniej zdobyła stacja R M F F M. Idea była dość prosta. Ukraina miała zadbać o rekrutów, zakładam, że także mieszkających w Polsce, a następnie zostaliby oni gruntownie przeszkoleni na terenie naszego kraju, także przez instruktorów z NATO. Do tego mieli dostać sprzęt i uzbrojenie, a potem trafić na front. Na razie nie ma szkoleń, bo w zasadzie nie ma kogo szkolić. Mówi się o zaledwie trzydziestu chętnych. Jednak porozumienie jest dalej w mocy, więc w teorii, jeśli znajdą się rekruci, to projekt będzie kontynuowany. M O N nie chciał się odnieść do sprawy. Czy jestem zdziwiony? No niespecjalnie. Trudno oczekiwać, aby Ukraińcy, którzy są w Polsce, masowo zgłaszali się do takich inicjatyw. No bo kto chciał, to już dawno wrócił na Ukrainę i walczy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku często były przypadki, że Ukraińcy, którzy pracowali, na przykład na budowach, rezygnowali z pracy i wracali. No ale to było dwa lata temu. Ci, co zostali, z różnych przyczyn wątpię, aby chcieli dobrowolnie wstąpić do swojego wojska. Zatem jeśli taki projekt ma mieć sens, no to na innych zasadach. Afery z generałem Gromadzińskim, ciąg dalszy. Mamy kolejny rozdział sprawy z generałem broni Jarosławem Gromadzińskim, który został odwołany ze stanowiska szefa Eurokorpusu. Był to pierwszy Polak na tym stanowisku. Przyczyną było postępowanie służby kontrwywiadu wojskowego, które miało zastrzeżenie do pana generała. W lipcu mieliśmy ostateczną decyzję S K W, które cofnęło mu zgodę na dostęp do informacji niejawnych. Podobno generał Gromadziński nie daje rękojmi zachowania tajemnicy. Zgodnie z prawem oskarżony odwołał się do premiera, który już wiemy podtrzymał tę decyzję. Sprawa, jeśli jest prawdą, jak to przedstawiają media, wydaje się dość skandaliczna, ponieważ nie ma żadnych nowych oskarżeń, przynajmniej o takich nie jesteśmy informowani. Co gorsza, sam generał jest traktowany w sposób niegodny. Na przykład o tej informacji, którą teraz wam przekazuję, miał się dowiedzieć najpierw z mediów. W dodatku kierownictwo M O N, według słów generała, nie znalazło czasu na rozmowę w omawianej kwestii. Sprawa kończy się tak, że generał ma odejść z wojska, a zapowiedział również, że będzie dochodził swoich praw przed sądem i domagał się odszkodowania za utratę dobrego imienia.
W opisie filmu wrzucę wam link do artykułu portalu Onetu, który porusza ten temat. Na jego łamach dość często pojawiały się materiały dość krytyczne wobec poprzedniej władzy, kiedy to generał Gromadziński został mianowany na międzynarodowe stanowisko. Wiem, że przynajmniej dla części z was nie jest to wiarygodne źródło informacji, ale nawet Onet we wspomnianym artykule przedstawia generała jako kompetentnego i skutecznego dowódcę o bardzo dobrych kontaktach wśród kadry dowódczej NATO. Być może cała ta sprawa to po prostu efekt gier politycznych, o których mówi też generał Gromadziński, że padł ich ofiarą. Efekt tego jest taki, że tracimy świetnego żołnierza oraz reputację wśród partnerów NATO. Szkoda także, że w taki sposób został potraktowany polski generał z trzydziestopięcioletnim stażem przez polskie dowództwo. W opisie oprócz wspomnianego artykułu znajdziecie także link do oświadczenia pana generała. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Dzięki za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie przegadamy dzisiejsze newsy. Trzymajcie się, miłej środy i do następnego odcinka. Hej!